Czy wiesz, że Organizacja Świadków Jehowy przez wiele lat uczyła, że czarnoskórzy są rasą gorszą, że czarnoskórzy w raju będą wybieleni i że czarnoskórzy są dobrymi niewolnikami? To może być dla ciebie dziwne, wręcz szokujące, biorąc pod uwagę propagandę, którą rozpowszechnia ta organizacja, ale niestety tak było. I zaraz zobaczymy zresztą, jakie w oficjalnych publikacjach zamieszczała ta organizacja cytaty. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentowania, udostępniania materiałów. Możecie też wspierać kanał, postawiając kawę na buycoffee kropka p l, do czego zapraszam na YouTube, czy też wspierać kanał na Patronite. Bardzo dziękuję za to. I zapraszam też do dołączania do Discorda. Link jest w przyczepionym komentarzu w opisie kanału. Na Discordzie jest grupa wybudzonych osób. Możemy tam rozmawiać, wspierać się, także zapraszamy. Kiedy wejdziecie na kanał na Discord, to też moderatorzy będą chwilę chcieli porozmawiać, żeby poznać się na początku, także zapraszamy. A więc co takiego mówiła ta organizacja, która tak mówi wiele o miłości, o radości, o tym, że jest sprawiedliwość w ogóle i że oni są oczywiście tą jedyną, najprawdziwszą organizacją, którą kocha tak bardzo Bóg, Jezus i oni też tak kochają ludzi, na temat czarnoskórych osób. Pamiętajmy zarazem, że ta organizacja twierdzi, że jest jedyną prawdziwą organizacją Bożą, która tą miłość zawsze przejawia i że ona wyprzedzała wręcz czasy, jeśli chodzi o takie sprawy, również związane, przynajmniej tak powinno być w teorii, że segregacja rasowa była, ale nie w tej organizacji i że oni powinni to wyprzedzać, no bo tutaj Bóg nimi zawiaduje. Szczególnie od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, bo według doktryn tej organizacji to właśnie wtedy Jezus Chrystus przyszedł i wybrał właśnie tą organizację, ciałokierownicze, tak, tego niewolnika wybrał i ustanowił tą jedyną prawdziwą organizacją na świecie i od tego momentu to była ta jedyna prawdziwa organizacja, no w zasadzie już wcześniej, ale to tak można powiedzieć, że ten tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, no to było takie przypieczętowanie tego już konkretne przez Jezusa jako tego, który ten audyt jakby robił i też w ten sposób oni twierdzą, że ta organizacja stała się tą jedyną prawdziwą. No to patrzmy sobie na to, jak to wyglądało. No już Charles Russell, założyciel badaczy Pisma Świętego, czyli późniejszych Świadków Jehowy, promował teorię, że czarnoskórzy są potomkami Chama i noszą na sobie biblijne przekleństwo. W Strażnicy z pierwszego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku sugerowano, że rasa czarna jest rasą służebną. Przeważnie te Strażnice czy inne publikacje to są wydania z tych lat w języku angielskim.
Ale co więcej, oni szli dalej, bo jeszcze chyba bardziej kontrowersyjnym poglądem albo po prostu rasistowskim była wiara w to, że w nadchodzącym Królestwie Bożym czarnoskórzy dosłownie staną się biali. I co więcej, w Strażnicy z piętnastego lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku opisano przypadek Williama Prestona, którego skóra rzekomo zaczęła jaśnieć, co ta organizacja uznała za dowód mocy Bożej i zapowiedź, jak oni to nazwali, restytucji ludzkości do ideału, czyli rasy białej. Można to sprawdzić, sprawdźcie sobie w archiwach, które są jeszcze dostępne, bo oczywiście ta organizacja jak w Orwellu wykasowała to. Ta organizacja właśnie tak pisała, promując jasno rasistowskie poglądy. Czyli szli z duchem czasu, albo nawet jeszcze wyprzedzali te rasistowskie poglądy, jakie wtedy były, kiedy to już ludzie zaczęli o te prawa powoli walczyć. Co się działo później, kiedy też Rutherford doszedł do władzy w tej organizacji? Oczywiście organizacja oficjalnie twierdziła, że wszyscy są równi przed Bogiem. To rzeczywistość taka zborowa wyglądała zupełnie inaczej i co ciekawe, oni nawet szli dalej z tą segregacją, niż wymagało tego często prawo stanowe. Szczególnie na południu były prowadzone oddzielne zbory i kongresy. W Stanach Zjednoczonych istniały osobne zbory dla białych i kolorowych. I nawet na dużych zgromadzeniach były oddzielne sektory dla białych i oddzielne sektory dla czarnoskórych. Oni oczywiście tam się tłumaczyli, że takie było prawo i tak dalej, natomiast wiadomo, że ta organizacja w innych względach prawa nie szanuje, chociażby teraz, jeśli chodzi o kwestię manipulacji psychologicznej, czy wpływu na członków rodziny i wiele innych, natomiast wtedy nagle tak bardzo to, tego przestrzegali. W tysiąc dziewięćset czternastym roku Rutherford, który stał się później drugim prezesem Towarzystwa Strażnica, to nawet argumentował, że segregacja na zgromadzeniach jest konieczna, aby nie gorszyć białych i by nie stwarzać przeszkód w głoszeniu. A wiadomo, o co chodziło, chodziło o pieniądze. Co jeszcze się działo? Przez wiele lat w ilustracjach publikacji wydawanych przez tą organizację ludzie w raju byli pokazywani tylko i wyłącznie jako osoby białe. Dopiero w drugiej połowie dwudziestego wieku zaczęło się to zmieniać. Jakie świadkowie Jehowy mieli stanowisko wobec ruchów obywatelskich? Oczywiście zachowywali dystans albo wręcz mówili, że to są jakaś walka polityczna. To, że nie mogli czarnoskórzy protestować w tych marszach, które no, miały na celu niejako zrównać czarnoskóre osoby z białymi, no to wiadomo, że argumentowali neutralnością polityczną. Natomiast sami Świadkowie Jehowy jako organizacja, oficjalna literatura praktycznie rzadko atakowała systemową segregację rasową, rasizm i skupiali się, że tylko interwencja Boga może zmienić ludzkie serca, więc wiadomo, że czarnoskórzy w tej organizacji nie chcieli walczyć, więc w zasadzie ta organizacja nie potępiała rasizmu.
Tylko że ta organizacja umiała walczyć w różnych innych wymiarach o różne inne prawa, na przykład do głoszenia i wiele innych, i często atakowała chociażby Kościół oficjalnie, albo rządy tego świata oficjalnie, robiąc różne marsze, albo walcząc o różne prawa w sądach. I wtedy jakoś nie mówili, że to jest angażowanie się polityczne. A to, że byli w O N Z, to, że są teraz, należą do O B W E, no to oczywiście też nie jest, to nie jest oczywiście angażowanie się polityczne, tak, oni zawsze są tacy neutralni, ale wtedy jak im coś nie pasowało, to jak zwykle robili z tego problem i nie mieli odwagi się zaangażować w sprawiedliwość społeczną. Oczywiście marginalizowali teraz i marginalizują dalej niewygodne fakty z przeszłości i to, że kiedyś tak głosili. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w literaturze bardzo zaczęto wprowadzać te ilustracje i pokazywać wiele różnych ras i to, można powiedzieć, była taka z kolei zmiana i znak rozpoznawczy współczesnej propagandy świadków. Natomiast ciekawe jest to, że w oficjalnej książce o historii Świadków Jehowy, Świadkowie Jehowy, Głosiciele Królestwa Bożego, przyznano, że segregacja istniała, ale przedstawiono ją jako praktyczne rozwiązanie podyktowane trudnymi czasami, a nie jako błąd moralny czy doktrynalny. Więc tak jak to jest w przypadku świadków, zawsze oni znajdą rozwiązanie tego, żeby powiedzieć, że coś, co było czarne, to tak naprawdę było białe i wybielić swoją organizację. No ale zobaczmy, jakie były cytaty w tej, w tych publikacjach, które zamieszczał niewolnik wierny i roztropny. I co ciekawe, nawet posługiwali się w pierwszej połowie dwudziestego wieku różnymi pseudonaukowymi tezami, nawet na tamten czas już. Te publikacje, co ciekawe, miały uzasadniać taką segregację rasową. Na przykład była teoria o mniejszej inteligencji i nadrabianiu pokorą, którą też zaprezentowano w czasopiśmie Złoty Wiek, czyli to było czasopismo przed Przebudźcie się, trzydziestego, trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku z wydania angielskiego. W tym artykule postawiono tezę, że rasa czarna jest mniej inteligentna od białej, ale nadrabia to cechami emocjonalnymi. I pisano tam, chociaż rasa czarna nie jest tak biegła w sprawach wymagających głębokiego rozumowania, to jednak pod względem religijnym i emocjonalnym przewyższa inne rasy. Czyli rzekomo czarnoskórzy mieli być pobożni, ale nieracjonalni. Dlatego to uzasadniało, że stanowiska kierownicze w organizacji były tylko dla białych.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku też, Złoty Wiek, dwudziestego czwartego lipca, zaczęto, zamieszczono rasistowskie komentarze. Murzyn jest jak dziecko, potrzebuje silnej ręki i kierownictwa białego człowieka. Czyli znowu, że czarnoskórzy są jacyś upośledzeni intelektualnie. To miało rzekomo w tej organizacji służyć do tego, żeby ta segregacja dalej było, była wprowadzona. Co jeszcze Organizacja Świadków Jehowy podkreślała? No na przykład, że czarnoskórzy są stworzeni do służby niewolniczej, co wywodzono z błędnej interpretacji bibli-, biblijnej klątwy rzuconej na Kanaana. W tysiąc dziewięćset czwartym roku w Strażnicy pisano o czarnoskórych w kontekście ich rzekomego przeznaczenia. Uważa się, że Murzyn jest najlepiej przystosowany do bycia sługą. Służenie sprawia mu przyjemność i potrafi on być najbardziej lojalnym i oddanym sługą na świecie. Więc to usprawiedliwiało nie tylko nierówności społeczne, ale wręcz sugerowało, że taki czarnoskóry świadek będzie, czy ma być spełniony w roli poddanego białym świadkom. Ale ta organizacja jeszcze szła dalej, ponieważ nieformalnie, często półoficjalnie, takimi, jak to ta organizacja nieraz robi, półsłówkami, odradzała małżeństwa osób o różnych kolorach skóry i argumentowali to nie biblijnie, bo nie mogli takich znaleźć argumentów, ale względami praktycznymi. Na przykład jeszcze w pięćdziesiątych i sześćdziesiątych latach w odpowiedziach na tak zwane pytania czytelników, które to rzekomo te pytania napływały do organizacji i na łamach czasopism na nie odpowiadano, to tam pisano, że małżeństwo międzyrasowe jest, cytuję, niebezpieczne dla duchowości, ponieważ sprowadza na parę niepotrzebne prześladowania ze strony świata, co odciąga ich od dzieła głoszenia. Jak to inaczej nazwać, jak utrzymanie czystości rasowej, w cudzysłowie, wewnątrz zborów w czasach segregacji. Było coś jeszcze więcej, czyli ten Orwell w wykonaniu organizacji. Warto zwrócić, co działo się z ilustracjami. Do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku praktycznie na ilustracjach, na których przedstawiano raj na ziemi według tej organizacji, ludzie o czarnym kolorze skóry nie występowali praktycznie. Gdy się pojawiali, to byli w rolach sugerujących niższą pozycję społeczną. Dopiero nacisk społeczny i również rozwój w Afryce tej organizacji zmusiły zmianę polityki graficznej na taką, którą dzisiaj mamy, czyli taki, można powiedzieć, multikulti na pokaz. Te wszystkie materiały dowodzą, że Świadkowie Jehowy nie byli żadnym nowym światłem i prekursorem w kwestii rasizmu, ani ich nauki nie wyprzedzały epoki, lecz wręcz przeciwnie, były głęboko zakorzenione w ówczesnych uprzedzeniach. Biblia była używana jako narzędzie do legitymizacji białej supremacji, czy tego, że biała rasa jest lepsza niż czarnoskórzy.
To, że oni dzisiaj mówią, że ten lud Boży rzekomo był zawsze zjednoczony, to jest oczywiście próba wymazania z historii wielu, wielu lat, kilkudziesięciu lat rasizmu i jasnego pokazywania, że wcale ta organizacja żadną religią prawdziwą nie jest, tylko robi to, co inni, a nawet jeszcze nieraz jeszcze często gorzej to robiła. Przez pierwsze lata istnienia, nawet około osiemdziesięciu lat, to po prostu ta organizacja nie walczyła z rasizmem, ale wręcz aktywnie go wspierała swoimi naukami, co oczywiście do dzisiejszej propagandy tej organizacji nie pasuje, więc muszą wycinać te starsze publikacje, żeby czasem ludzie się nie dowiedzieli. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.